Słuchaj, mam pytanko takie, bo córka z zięciem przyjechali z Gdańska Nissanem Leafem.
Mianowicie? Aha.
Y, Gdzie są we Włocławku jakieś ładowarki? Bo przecież muszą się podładować.
W... Ty, w Włocławku? W Włocławku nie ma ładowarki. No właśnie, wiesz co, nawet w takim...
Jak to nie ma?
No nie ma. Halo?
Halo?
O, cześć Wiciu.
Cześć, Grzesiu.
No cześć, witam.
Słuchaj, słuchaj, mam pytanko takie, bo córka z zięciem przyjechali z Gdańska Nissanem Leafem.
Mianowicie? Aha.
Y, Gdzie są we Włocławku jakieś ładowarki? Bo przecież muszą się podładować.
W... Ty, w Włocławku? W Włocławku nie ma ładowarki. No właśnie, wiesz co, nawet w takim...
Jak to nie ma?
No nie ma, słuchaj, nawet kiedyś tam na Facebooku do naszego prezydenta na stronę pisałem, żeby zrobili taką ładowarkę na Placu Wolności, bo to jest fajna sprawa. Słuchaj, no, no, no nie ma ładowarek w Włocławku, ale wiesz co,
No ale no dobra, no to co ja mam teraz? Co oni teraz mają zrobić?
no przyjeżdżasz do mnie, ja mam ładowarkę.
Oni do Warszawy teraz dalej.
Wiciu, wpadaj do mnie, ja mam ładowarkę u siebie na podwórku, yy, naładujemy samochód i pojedzie chłopak dalej. Nie ma żadnego problemu.
Ale to Leafa obsłuży, bo to, to jest, wiesz, cała samochód.
Obsłuży na pewno. Ja mam, tak, ja mam kable odpowiednie. Z tego co wiem, to Leaf chyba jedynką jedzie, gniazdem typ jeden yy, albo typ dwa, a ja gniazda wszystkie mam, także tutaj nie będzie żadnego problemu. Także yy, Wiciu,
No dobra, ale powiedz mi, bo, bo, oni, bo oni do Warszawy będą jechali, wiesz, nie? I, i tam w sumie na osiemnastą, no to
no to znaczy, wiesz co, no trochę, a kiedy mają wyjechać, bo teraz mamy godzinę gdzieś chyba jedenasta jest, nie? A o której mają wyjechać?
No oni tak najlepiej jakby osiemnasta, dziewiętnasta byli tam na miejscu, nie?
Yy, to trzeba by zobaczyć, bo u mnie szesnaście amper ładuje, a tam jest jaki duży akumulator? dwadzieścia chyba cztery kilowatogodziny, prawda? Wiesz co, około czterech pięciu godzin powinien być naładowany. Także jak podjedziesz teraz, to myślę, że do osiemnastej będzie w pełni naładowany ten, ten samochód moją ładowarką, nie? Także, także...
Ale jak to być? Ja nie mogę uwierzyć, że we Włocławku nie ma żadnej ładowarki, Rysiu. No chyba, chyba to żarty jakieś.
Yy, najbliższa ładowarka jest na wylocie, no żarty, no widzisz, to jest takie miasto. Yy, niby jest elektromobilność w Polsce, a niestety Włocławek jest wycofany. Yy, przecież ja miałem też problem, słuchaj, no, z zarejestrowaniem swojego elektrycznego spalinowego samochodu. Yy, ale no słuchaj, no to nie ma żadnego problemu. No nie ma ładowarek, może będzie, nie wiem jak to wygląda. Ja złożyłem taki projekt obywatelski do, do, na Facebooku, na stronę, na stronę włocławskich urzędu, no i nie dostałem odpowiedzi. Nie wiem czemu, no ale naprawdę, no fajna, no wiecie, no prosty przykład, no przyjeżdża człowiek z Gdańska i nie ma gdzie samochodu za, załadować, no.
No. Ale teraz to, co powiedziałeś, to zweryfikowało moje plany, bo ja myślałem, żeby, bo przecież założyłem u siebie fotowoltaikę, ale też myślałem, żeby jakiś elektryczny samochód kupić na, na swoje potrzeby, ale widzę, że, że no nie ma szans, no bo...
Do... To znaczy, wiesz, Wiciu, ja mam samochód elektryczny i wiesz doskonale, że sobie ładuję go bez żadnego problemu u siebie.
Aha.
trzy i pół do, do, do powiedzmy, do pełnego naładowania, jeżeli jest całkowicie rozładowany. Zresztą, zresztą, no to co ja tu będę mówił? Przyjeżdżajcie, ładujcie, pogadamy na miejscu. Pozdrawiam.
Dobra, dobra, dzięki, dzięki, na razie, hejka, cześć, co będziemy.
Cześć. No kurde, Witek dzwonił. Słuchajcie, to jest niesamowite. Człowiek przyjeżdża, przyjeżdża z Gdańska i szuka ładowarki do ładowania. Miał w Ciechocinku ładować, z tego co wiem, bo tam w Ciechocinku jest ładowarka bardzo dobra, nie? Przyjeżdża do Włocławka, nie ma ładowarki. No masakra.
Panie Ryszardzie! Panie Ryszardzie! Witam!
O, cześć, Ryszard.
Łukasz od Witka.
Łukasz, a od Witka.
Panie Ryszardzie, problem jest, bo w całym Włocławku nie ma ładowarki.
Słuchaj, no to normalne, to wcale mnie to nie dziwię. Słuchaj, to wszyscy do mnie przyjeżdżają z trasy, bo już tych kolegów mam zaprzyjaźnionych, żeby ich podładować. A gdzie lecisz?
Jadę na Warszawę w tym momencie.
O kurczę.
Także kawał kilometrów do zrobienia.
Słuchaj, no nie ma problemu. Słuchaj, no otwieraj gniazdko, podpinamy się, ale fajnie, nie miałem jeszcze lifta.
Dobra.
Lifta nie miałem u siebie.
No powiem szczerze, że mówią, że po Multipli drugi najbrzydszy samochód na świecie.
Nie jest taki brzydki, słuchaj, no nieważne jaki brzydki, ważne, że jeździ na, o, na prądzie. Także gniazdeczko pasuje, zobaczymy, ile tam y, amper nam będzie ładował. Już za momencik. O, już ładuje. O, czternaście, prawie piętnaście amper. Słuchaj, no długo go masz?
Czyli jest ok.
Tego.
Tak szczerze to jeżdżę nim drugi miesiąc, półtora miesiąca.
Jak się tym jeździ?
Po mieście rewelacyjnie.
A teraz troszeczkę problem, bo zasięgi, nie?
Wczoraj dziewiczy rejs.
Żartujesz, to znaczy
Kobieta na pokładzie, szesnastomiesięczne dziecko i cztery i pół godziny jechaliśmy.
z Gdańska?
Z, z Gdyni dokładnie.
Z Gdyni, okej, rozumiem.
Tak.
No Patryk, wiesz, Patryk, mój syn, nie znasz mojego syna Patryka?
<laughs> Nie znam.
No to może będziesz miał okazję poznać, też w Gdańsku, nie?
Okej.
W każdym razie, słuchaj, no auto fajne, ja wiesz co, yy, oglądam czasami na YouTube różne tam opinie tego auta, może byś nam coś opowiadał yy, o tym samochodzie, bo, bo wiesz co...
Co mogę, co mogę na pewno powiedzieć, to ja jestem w szoku, bo to auto wygląda aparycyjnie, e, wizualnie jak Matiz.
Mhm.
Tak mniej więcej kształt.
No nie, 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 moment, moment, to jest kawał auta, słuchaj, no i wiesz, ja jeżdżę, ja jeżdżę Voltą, nie?
Mhm.
Volta znowu wygląda dużo, ale w środku nie jest za, za, za luźna, nie? Natomiast ja widzę, że...
Panie Ryszardzie, proszę tylko wsiąść do tyłu.
Ryszard, słuchaj, no będzie nam...
Ryszardzie, słuchaj.
Ryszard.
Proszę wsiąść tylko, o przepraszam, pozbieram te gadżety.
Okej, nie ma problemu. Ty, no słuchajcie, no...
Tutaj jest do poczęstowania suszone buraki, proszę.
<laughs> Ekologicznie, jak wszystko.
Ekologicznie. Proszę zobaczyć, ile tu jest miejsca.
Słuchajcie, no rewelacja, głowa wysoko. Nie, nie, słuchaj, no w moim Volcie jest naprawdę dużo, dużo ciaśniej. Nie, przestrzeń. Wiesz co, yy, tak jak patrzę na to, to mi tak się kojarzy Nissan z Almerą starą.
Okej.
Kto wie, czy płyta podłogowa nie jest.
No ale proszę zobaczyć, ile miejsca jeszcze jest tutaj na nogi, a ja jestem dosyć wysoki, metr osiemdziesiąt i mam ten fotel na, tył, na full do tyłu.
No, rewelacja. No. No, ja prawie też bez mała, ale powiem Ci rewelacja. Deska fajna. A który to jest rok tego Nissanka?
dwa tysiące szesnasty. To jest w ogóle samochód sprowadzony ze Stanów.
No tak, mój. Mhm.
Gdzieś tam na Allegro go wyszukałem i, i o, widzę, mamy tutaj niespodziankę, nawet nie zauważyłem.
Aha. No, no to się zdarza, słuchaj, no. Idę z tamtej strony zobaczyć.
Tutaj troszkę sprzedawca mi nie pokazał, yy, pęknięta, pęknięta lampa.
Siadaj z tamtej strony. Aha. Pęknięty? No powiem Ci, no z częściami jest trochę, ale części jest coraz więcej. Tych aut się pojawia. Ja powiem Ci, z Voltą jest troszeczkę gorzej, z jakimiś takimi temu, bo są dość drogie. Tych aut jest bardzo mało. No ale wiesz, Volta jest takim autem akurat, że możesz sobie bez tych infrastruktury ładowania jechać dużo dalej, nie?
Okej.
No, yy, siadaj z tamtej strony, ja siadę z drugiej strony.
Dobra.
Yy, poopowiadasz coś o środku z tym autem, bo dużo tych, yy, tych, tych filmów jest, ale wiesz co, yy, po prostu jako użytkownik, użytkownik, który używasz go krótko, okej. Wiesz, myśmy,
To na pewno myślę, że każdy właściciel Leafa ma pytanie, jak to wszystko tutaj działa, tak?
okej.
To jest najważniejszy wskaźnik.
No tak, z paliwa. To znaczy tak, powiem krótko, yy, znaczy my już troszeczkę ten, ten samochód ładujemy, do, tak, bo wiadomo, że ładujemy go jakiś czas, film nakręcamy troszeczkę później, aczkolwiek ładujemy go ile?
Nawet nie, że paliwa... No. Okej. Tak.
Jakąś godzinkę?
Myślę, że około półtorej godzinki, tak.
Półtorej godziny. I jaki, jak ty przyjechałeś do mnie na początku?
dwadzieścia kilometrów zasięgu było, teraz mamy sześć, siedem kresek i osiemdziesiąt siedem.
Yy, czyli okej.
Realnie, w mojej ocenie, to jest siedemdziesiąt kilometrów zasięgu.
Wiesz dlaczego chcę, pytam Cię o to? Bo chciałbym po prostu porównać, jak długo ładuję Lifta i mojego Volta.
Okej.
Bo ja mam szesnaście kilowatogodzin akumulatorów, w tym aucie masz bo dwadzieścia cztery, bo te nowsze modele są większe.
Mhm. dwadzieścia cztery. Tak. Są już trzy i najnowszy chyba ten z dwa tysiące osiemnastego roku ma już czterdzieści.
No tak, to już zasięg jest znaczny, nie?
Tak.
Generalnie fabryka mówi o Lifcie, że on kilometrów.
sto sześćdziesiąt kilometrów. Tak.
Generalnie. A powiedz, jak przy normalnej jeździe do stu kilometrów, no mówimy, że jeździmy sto kilometrów, to jest taka...
Myślę, realnie w mieście, kiedy jeździmy sobie do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, to sto pięćdziesiąt sto sześćdziesiąt zrobimy.
To jest...
Wczoraj robiłem autostradę, jechałem równe sto kilometrów na godzinę, zasięg w granicach stu kilometrów również.
Mhm. Mhm. No trochę spadek jest, jest, tak.
Także już spadek jest mocny. I bez, słuchajcie, bez żadnej klimy, bo było chłodno, bez wycieraczek, bo nie padało, bez ogrzewania, wentylator na jedynce.
Mhm. No tak. Nie wiem, czy to jest związane z tym, że akurat ten samochód tak ma, bo ja, słuchaj, jeżdżąc na trasie robię około siedemdziesięciu paru, tak jak z Włocławka do Ciechocina.
Przy szesnastu...
Tak, tak. No i wiesz, jeżeli przekroczę, no wiesz, jeżeli będę małpował, jak to się mówi, tym autem, no to i zrobię pięćdziesiąt tylko, nie?
Mhm. Okej.
Ale jak wiesz, wiesz, że autem elektrycznym musi, musimy umieć jeździć.
Tak.
Zwykły śmiertelnik, który wsiada do auta, jeździł benzyną, na początku nie będzie tym umiał jeździć, bo wiadomo, musimy się nauczyć odzyskiwać, nie?
Dokładnie.
I, ale generalnie rzecz biorąc, uważam, auto tego typu elektryczne Auto typowo na miasto. No wiadomo, że czasami trzeba wyskoczyć, nie?
Zdecydowanie.
Ale tak jak mówię, yy, na miasto jest to rewelacja, yy, no bo tak jak mówię, no ty robisz sto pięćdziesiąt kilometrów, to jest bardzo dużo na miasto. Ja muszę...
Ja mam, ja mam troszkę inną strategię, przepraszam, że przerwę.
Mhm, okej.
W Gdyni jest szybka ładowarka, w miarę szybka, około czterdzieści, pięćdziesiąt, yy, do pięćdziesięciu dochodzi. Wyobraźcie sobie, że ja mam taką strategię, że podjeżdżam sobie, w ogóle jest bezpłatna karta energii, przykładamy, przykładamy do słupka.
A, widzisz. Ja, a powiedz mi, musisz mi powiedzieć, jak to ja, ja nie ładuję, ale by się czasami przydało.
No.
Bo wiesz, do Gdańska jadę do Patryka i... i...
Kartę trzeba wyrobić wcześniej.
Oki.
Trzeba wejść bodajże, już nie pamiętam, na stronę W W W i ona przychodzi pod adres. I do dziś jeszcze to ładowanie jest bezpłatne.
O proszę.
Na Orlenach jest też bezpłatne i można to przez aplikację w ciągu pięciu minut się zarejestrować. Od razu mówię, nie klikajcie kilka razy zaloguj, zanim link przyjdzie, bo blokuje na trzydzieści minut.
Rozumiem.
Wczoraj to zrobiłem.
Rozumiem.
Na szczęście <laughs> jakiś tam kierowca inny elektrycznego auta odpali mi tą ładowarkę i później musiałem do niego dzwonić, żeby mi zdalnie wypiął, <laughs> bo nie mogłem wypiąć.
Aha. Wy... A, rozumiem, no bo tak.
Ale słuchajcie, na Enerdze to jest w ogóle fanta- fantastyczna sprawa. Podjeżdżam na dziesięć minut z zegarkiem, nie dłużej, tak jakbym tankował, czyli wchodzę, tankuję, płacę, tak?
Mhm.
To tak jak tutaj mam czterdzieści trzydzieści pięć kilometrów zasięgu i dla mnie na miasto to jest wystarczające.
Mhm. Oczywiście, dokładnie.
Więc, więc tak naprawdę robię sobie, tobie, robię sobie to raz dziennie, dwa razy, dwa razy, dwa razy w tygodniu, nie raz dziennie, raz, dwa razy w tygodniu i mam po sprawie.
No tak. No widzicie, słuchajcie, nasi włocławscy rajcowie. Posłuchajcie, co się dzieje w Gdańsku, a co się dzieje w Włocławku.
Tak. Trzeba pomyśleć o tym.
Trzeba pomyśleć, dlatego tu...
Cały Włocławek, ani jednej ładowarki.
No strasznie.
Ani jednej. No.
I jest na wylocie do, do Brześcia na autostradę na jedynkę.
Greenway, ale to jest dwa złote za kilowatogodzinę.
Jabłon, jabłonki, jabłonki.
Mhm.
No widzisz, czyli, czyli jeszcze później...
siedemdziesiąt złotych do pełna naładowania takiego sprzętu.
No to jest bez sensu.
Tak.
Bez sensu. No aczkolwiek, no jeżeli się chce jechać, no niestety trzeba płacić.
Trzeba. Ale można, jest, jest niebieski szlak, czyli Lotos, dwadzieścia cztery złote naładowanie na full.
No.
Szybko ładuje, też około pięćdziesięciu.
Mhm.
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Stąd mamy sześćdziesiąt pięć kilometrów i następny sto czternaście.
I hot doga dokładają podobno.
Proszę?
I hot doga dają za darmo jeszcze.
A właśnie, faktycznie jest promocja.
<laughs> Słyszałeś o tym, nie?
Tak, tak.
Że przy jednym tankowaniu do pełna dostajesz hot doga, także i za darmo, także ładujesz i jeszcze hot doga dostajesz.
<laughs> Okej. Dokładnie, dokładnie.
No, także dobra, wracając teraz do tego twojego auta, opowiedz coś mniej więcej, bo tak, wiesz, troszeczkę zboczyliśmy.
Mhm.
Tak jak mówię, ładujemy to auto już około półtorej godziny i w tej chwili było dwadzieścia, a w tej chwili jak nam wskaźnik pokazuje?
Tak. osiemdziesiąt dziewięć kilometrów w zasięgu. Mamy cztery kreski, osiem kresek naładowane, cztery kreski do końca. To jest bardzo ważny wskaźnik tutaj, to jest żywotność baterii.
Mhm. Rozumiem.
Jeżeli spadnie nam o jedną kreseczkę, to znaczy, że żywotność baterii spada. To jest dwa tysiące szesnasty rocznik, mamy cały czas dwanaście kresek. Na pewno nie mamy stu procent żywotności, ale jest nieznaczny spadek w ciągu tych czterech lat, tak?
Mhm. Rozumiem. Mhm.
Jeżeli mamy, kupując takiego Leafa, musimy zwrócić uwagę. Chociaż tego, co słyszałem, już tam są specjaliści, którzy potrafią to podreperować.
No, tak, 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 wiem o co chodzi.
W tym przypadku nie wiem, ale wydaje mi się, że, że nic nie było kombinowane. Yy, więc to jest taki wskaźnik, co tu mogę więcej powiedzieć. Naprawdę fajnie wykonane auto, przestronne, ładna podsufitka.
Na pewno.
Szczególnie mi się po-, podoba ten z jasnym środkiem. Akurat ten jest ciemnym, też jest fajny, ale ten...
Ja mam, ja, miałem jasno, jasno, widzisz moje wykończenie w moim tym.
Tak, ten biały środek tutaj, o, aż wycieraczki włączyłem.
No tak, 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 tak. No, okej. Okay.
Co jeszcze?
No i mhm.
Yy, sprzęt fajnie, bo mamy Bluetooth, więc się łączy automatycznie z telefonem, muza gra.
Tak. Mhm.
Yy, tutaj mamy, dostajemy takie choineczki za mm, ekonomiczną jazdę.
Tak, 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 tak. Czyli jak hamujesz, dodajesz, no super sprawa.
Tak. Tak.
No.
Ostatnio też nową rzecz, że tak powiem, zobaczyłem, to co rozmawialiśmy,
Mhm.
ten K E R S, tak? Czy, czy jak to nazwać?
Gwałtowne odzyskiwanie energii.
Odzyskiwanie energii.
No.
Dwa razy w taki sposób robimy, wchodzi na literkę i to wyhamowywanie jest mocniejsze i lepszy odzysk.
Rozumiem. Tak, tak, tak. Ja mam u siebie. Mhm. Wiesz, u mnie w moim aucie jest zrobione to zupełnie inaczej, bo ja mam taką zwykłą dźwignię jak w skrzyni automatycznej, nie?
Ok.
I to działa w ten sposób, że jest drive, czyli to odzyskiwanie energii działa zupełnie, chyba zamkniemy drzwi, bo nam troszeczkę tu pika.
Tak, pika. Tak.
Trochę nam. W każdym razie jest to w ten sposób, natomiast na L jak wejdę, to jest tak zwane gwałtowne odzyskiwanie energii i najczęściej w mieście jeżdżę na tym, bo wiesz, nie, nie muszę hamować, nie?
Ok.
I, i to jest super. I powiem Ci, no,
Bardzo wygodne. No ja tutaj ostatnio, bo kupiłem go na zimówkach, zmieniałem opony na letnie, zdjęliśmy koła, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, tarcza jak nowa.
no, dokładnie.
To jest piękna sprawa.
Tarcze, klocki i tak dalej, nie?
To jest piękna sprawa.
W każdym bądź razie, tak jak mówię, ja tak samo, mój samochód ma ile, a w ogóle ma przejechane ten twoje auto.
pięćdziesiąt dwa tysiące niecałe.
No tak, mój ma w tej chwili sto dwadzieścia z haczykiem, ale baterie naprawdę są w stanie bardzo dobrym, tego co widzę, bo yy, tak jak, wiesz co, chyba nie wiem, chyba nie ma.
A jest wskaźnik żywotności? Właśnie, to jest tu ten chyba na plus w Leafie, no.
To jest dobra rzecz, ale wiesz, no ja samo to widzę, że te, te zasięgi, które mam po mieście, nie? Bo tak naprawdę w większości ja ten auto mam od, od praktycznie od grudnia, ale od lutego jeżdżę, to wiesz co, spaliłem może z pięć litrów paliwa, bo nie jeździłem gdzieś dalej, nie?
Okej.
Ale no po prostu jeżdżę wokół komina.
Ale jest awaryjnie zawsze taka opcja. A tutaj człowiek jednak ma stres.
Tak.
Ja teraz będę miał trasę pomiędzy jedną, jednym lotosem a drugim, czyli tym niebieskim szlakiem, sto czternaście kilometrów.
Mhm.
No i wiem, że muszę się przytulić do jakiegoś tira, łapać opory wiatru, bo, bo jest ryzyko.
O kurczę, o rany. Także słuchajcie Państwo, no zabaweczka jest super.
<laughs> Tak.
No trasa to jednak ten samochód jeszcze, no wiesz, te nowe auta obecnie to podobno zasięgi mają niesamowite, no.
Większy.
Ale no powiedz, mogę Ci zadać takie niedyskretne pytanie.
Mhm.
Ile takie auto kosztuje? Ile, za ile można kupić takiego szesnasty rok? Jakie są ceny giełdowe? Bo wiesz, każdy człowiek, który ma dane auto, interesuje się, czy dużo dał, czy mało dał, czy przepłacił.
Mhm. Tak.
Ile w tej chwili, jak ja bym chciał kupić takiego Leafa, ile bym musiał zapłacić?
Generalnie no tutaj było kilka takich y, niuansów, które, <coughs> które dowiedziałem się. W ogóle auto przyjechało do mnie y, lawetą pod dom, jak widziałem kupując. To, to pierwszy raz w życiu kupowałem w taki sposób auto.
O kurczę, odważny jesteś.
Auto pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, z Kalifornii, z tego co wiem.
Mhm.
A kosztowało trzydzieści osiem tysięcy brutto.
na fakturę V A T, więc akurat ja mogłem sobie to odliczyć, więc mnie realnie wyjdzie około trzydziestu tysięcy, więc naprawdę to jest, to jest bardzo dobra cena.
Okej. To nie jest źle.
No ktoś, kto nie ma firmy, pewnie nie mógłby tego wrzucić koszty, więc, więc pewnie by wyszło te trzydzieści osiem, ale trzydzieści osiem to jest nadal dobra cena, jeśli chodzi o ten rocznik, bo z tego co widzę, to czterdzieści pięć to jest taka minimalna kwota za, za ten rocznik.
Mhm. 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 I wszystkie odprawy celne i tak dalej były zrobione?
On był zarejestrowany w Polsce.
Aha, okej, czyli dostałeś dokumenty tylko do przerejestrowania.
Tak, dokładnie. Na polskich numerach, O C opłacone jeszcze przez trzy miesiące, więc tak naprawdę przerejestrowałem.
Mhm. No ja ci powiem, masz zielony...
Dostałem zielone tablice.
No więc ja ci powiem, jaki był u mnie sytuacja.
Mhm.
Yy, auto moje jest stwierdzone przez Włocławski Wydział Komunikacji, że nie jest to auto elektryczne.
Okej.
Słuchaj, no ile ja walczyłem?
A hybryda też nie dostaje zielonych tablic?
Też nie dostaję rzekomo.
Wow.
Tylko typowo elektryk, nie? I teraz tak, oni...
Właśnie w Gdyni ja zwracam uwagę, że hybrydy też mają zielone tablice. To ciekawe.
No to słuchaj, no ja walczyłem w styczniu, bo od stycznia weszły te numery i Włocławski Wydział Komunikacji, yy, ja mówię, słuchajcie, przyniosłem papiery z serwisu yy, autoryzowanego, bo Ampera i Chevrolet Volt jest samochodem określony jako stop, znaczy elektrycznym z exchangerem, czyli z ładowarką.
Mhm. Okej.
Ten samochód nie napędza silnik spalinowy jak hybryda, tylko on napędza generator prądu. Generator tyle prądu wytwarza, że wystarczy, żeby poruszyć silnik elektryczny.
Czyli łopatologicznie, znaczy na chłopski rozum, silnik jest po to, żeby doładowywać akumulatory, tak?
No nie, żeby jechać na tym, na tym generatorze. A jest znowu taka sytuacja, bo akumulatory nigdy się nie rozładowują w tym wolcie do zera, one są z jakąś tam, jakąś mają zawsze napięcie i teraz, jeżeli na przykład gwałtownie dodajesz, to ten generator nie wytworzy tyle energii, żeby poruszyć samochód, więc część zabiera z tego, ale również cały czas, nie, on jedzie na silniku elektrycznym, tylko to jest sto procent elektryczne auto, bo na przykład widzisz, B M W T, trójka bodajże i trzy jest autem elektrycznym, który ma również malutki generator prądu i malutki zbiorniczek, z tym, że to nie można za dużo na tym jechać, to jest na dojechanie do, powiedzmy do, do, do ładowarki.
Okej. A, czyli jedzie na tym silniku jakby, tak porusza się na tym silniku. A na elektrycznym. Okej. Tak. Okej.
Natomiast y, jeszcze jest drugie takie auto, Chevrolet, y, Chevrolet tylko Mitsubishi Outlander plug-in i to jest podobny układ, y, z tym, że tam jest określony jako hybryda plug-in, natomiast ta, y, wszystkie firmy, y, czy to jest Opel Ampera, czy to jest Chevrolet, bo to jest y, pokrewna firma, oni tam się teraz podzielili, było powiedziane i jest, że to jest auto tylko, które cały czas jeździ na silniku elektrycznym, czyli jest autem elektrycznym.
Mhm. Okej.
Czyli w momencie, kiedy kręcę się wokół komina, tak jak twoim autem, jeżdżę tylko i wyłącznie na prądzie. W momencie, kiedy przekroczę tą barierę, czyli te powiedzmy sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów, uruchamia mi się silnik spalinowy, ale nadal jadę na silniku elektrycznym.
Okej.
To jest taki ewenement, to jest, są dwa w tej chwili, jeden do tej pory tylko robił to Opel Ampera i, i Chevrolet Volt, a teraz ten sam układ zrobiło Mitsubishi Outlander.
Okej.
Także to jest taka ciekawostka, no wiesz, ja akurat jestem związany kupę lat z tymi autami elektrycznymi i tutaj yy, nawet pierwsze auto sam sobie zrobiłem elektryczne, a mam taką jeszcze małą pierdółkę yy, tego yy, Aixama. Nie wiesz, czy znasz tą firmę?
Nie, nie, nie kojarzę.
Słuchaj, no, takie jeżdżą małe samochodziki, takie popierdółki yy, na bez prawa jazdy rzekomo.
Okej, na takiej tablicy pionowej, jak motorower, tak?
Tak, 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 tak. Słuchaj, no, więc to był silnik benzyna, silnik diesla i od tego czasu y, firma Aixam y, zaczęła produkować y, taki samochód.
Uwaga.
I słuchaj, no on ma pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilometrów na dobrych do siedemdziesięciu robił, nie? Z tym, że y, wiesz co, tam jest silnik pięć kilowatów tylko, a masa tego auta jest, nie przekracza czterysta pięćdziesiąt.
Tam jest pewnie też zużycie niskie. Wow. Czyli na jednym kilowacie jednej y, zrobi dziesięć kilometrów.
Prawdopodobnie. Z tym, że wiesz, no tam można założyć akumulator, tam są akumulatory mm,
Właśnie kilowacie czy kilowatogodziny? Mi się to myli. Ja nie...
żelowa. To znaczy, wiesz, yy, wiesz co, ja to nie wiem dokładnie, bo to w tych akumulatorach, yy, mam te akumulatory, ja miałem tam akumulatory, yy, to były osiemdziesiąt osiem amperogodzin, czyli sto siedemdziesiąt amperogodzin, yy, dwanaście wolt, ale one łączone są w szereg, bo to są inne napięcia, słuchaj no, tu napięcia są około trzysta wolt, yy, zasilanie, to jest na przykład, to jest silnik zwykły, zwykły silnik, tu są silniki, wiesz, trójfazowe, to zupełnie inna technika.
Jak to, jak to mam? <laughs> Rozumiem. Okej.
Natomiast to jest zwykły silnik elektryczny, szczotkowy, bo to są silniki bezszczotkowe, no to są techniczne sprawy.
Mhm. Okej.
I to jest tak jak, wiesz, jak w Meleksie. To jest nic innego jak prosty Meleks, sterowany elektronicznie i tak to wygląda.
Rozumiem.
Ja tym samochodzikiem no na pewno, bo wiesz, bezszczotkowe, no szczotki się wycierają, komutatory i tak dalej, nie?
Szczotkowe są bardziej awaryjne silniki. Tak.
Natomiast te samochody są naprawdę bezawaryjne, jeżeli chodzi o silniki. No jedynym tym problemem są akumulatory, ale zobacz, Prius. Priusy mają po dwadzieścia lat hybrydy i one jeżdżą.
Tak.
Te akumulatory nie są wydymane.
No tutaj ten jest bodajże jedenasty rok pierwszy wyszedł Leaf i, i też do dzisiaj jeszcze mają po siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent żywotności ludzie jeżdżą.
Mhm. No, także, bo wiesz, dużo naszych oglądających mówią, no tak, ale wiesz, za moment akumulatory, to nie jest tak dokładnie. To są tak zrobione systemy w tych autach, że akumulator nigdy nie wyczerpuje się do zera. On się wyczerpuje prawdopodobnie do trzydziestu procent i również nie ładuje się do stu procent. Czym to jest uwarunkowane? Że na przykład jeżeli mieszkasz w górach, podpinasz sobie w domu do ładowania i teraz zjeżdżasz na przykład pięć kilometrów w Zakopanem czy gdzieś z góry i on odzyskuje tą energię, to byś te akumulatory przeładował.
Okej.
I teraz patrz, ja na przykład ładując swojego, i tu u Ciebie jest ta sama sytuacja, bo wiesz, ja jestem praktykiem już od lat,
Czyli nie mamy dostępu do, do wszystkich ogniw, że tak powiem.
to znaczy mamy dostęp do wszystkich ogni, ale on nigdy nie są naładowane do stu procent.
Okej.
W ten bym chciał to powiedzieć.
Myślałem, że jest zabezpieczenie takie, że te ostatnie dwadzieścia procent ładuje się wolniej, ale mimo wszystko naładuje się do pełna.
Ale nie, nie, on się nie ładuje. On się ładuje gdzieś do osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent po to, że wyjeżdżając powiedzmy z swojej posesji z góry, nie przeładuje.
Nie. Okej. Nie przeładować.
Ja powiem Ci tak, ja wjeżdżam tu i wiesz, że górka ode mnie tu jest.
Tak.
Odcinek koło kilometra półtorej i przykładowo naładowuję go do pełna, pokazuje, że mogę zrobić dystans sześćdziesiąt trzy kilometry.
Wjeżdżam do góry, wjeżdżam na most, a on mi pokazuje sześćdziesiąt pięć. No kurde, perpetuum mobile.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Bez mała, nie? Więc tutaj jest to taka ciekawostka, że, że jednak one się doładowują, a ładowarka ich nie doładowuje. To jest
Ale też jest drugi aspekt pod tytułem mm, żywotność baterii, tak?
tak, dlatego ta żywotność baterii, o co chodzi? Nie można ich rozładować i zostawić, więc jeżeli na przykład, no dajmy na to przykład, wyjeżdża sobie miesiąc, dwa nie ma, te baterie stoją nienaładowane w pełni, czyli no, no powiedzmy zapomniałeś, więc one mają gdzieś koło trzydzieści procent pozostawionej energii, pomimo tego, że samochód pokazuje, że już nie możesz jechać.
Tak.
To jest właśnie po to, żeby te akumulatory miały, bo nie można ich, bo zostaw jakikolwiek akumulator rozładowany na dłuższy okres czasu, to on się zasiarczy i tego. Akumulatory muszą być praktycznie naładowane, czy to będzie akumulator taki, czy inny, dlatego tak firmy zrobiły to, żeby te akumulatory miały tą trwałość, ten zapas, nie?
Zapas taki. Mhm.
Także tak to,
Rozmawiamy, mamy osiem kilometrów więcej podczas rozmowy.
no proszę, no proszę bardzo.
<laughs> Także szybko ładowarka, naprawdę doceniam.
No nie jest rewelacyjna, bo to jest ładowarka domowa. Yy, słuchaj, no obejrzyj sobie na filmie, mamy właśnie film, yy, jak zrobić.
Obejrzyj, już suba dałem, a wy też dajcie suby, bo widzicie, pomoc nieoceniona.
Yy, no bardzo się cieszę. Słuchajcie, powiem tak, jeżeli Państwo przejeżdżacie przez Włocławek i macie problem, walcie do mnie, podpinamy się yy, i no ja nie mam sub...
Musiałbym pchać do Warszawy Leafa, słuchajcie. <laughs> Może na, warto na PlugShare'a tą aplikację dorzucić.
A wiesz, nawet nie wiem.
Jest taka fajna aplikacja PlugShare, gdzie, gdzie możemy dorzucić.
Wiesz, to nie jest jakaś super, super charger czy coś, ale można ludzi poratować.
A zawsze jest jakaś alternatywa oczywiście.
Zwłaszcza, że wiesz, ja mam na dachu dwadzieścia paneli i sześć siedem kilowatogodziny, więc ja dziennie przy takiej pogodzie robię ponad czterdzieści kilowatogodziny.
Wow. Wow.
Ja od października do tej pory zrobiłem około czterech megawatów.
Czyli Leafa praktycznie na dziennym, na dziennym, że tak powiem, w dziennej produkcji Leafa praktycznie dwa razy naładujemy.
Tak, ze słoneczka. No proszę.
No.
Ja gdzieś około trzynastu, trzy, dokładnie, ja jeżdżę, słuchaj, no trzynaście kilowatogodziny potrzebuję, jeżeli mam wydymany, wydymane totalne auto, nie?
I jeździmy za darmo. <laughs> Okej.
Więc no to jest, uważam, rewelacja, dlatego mając tego typu, przede wszystkim najpierw zakładamy fotowoltaikę, a potem montuję. Przecież Witek, teściu, no ja mówię: Wituś, słuchaj, no zrobię ci taką, kup sobie takie, to są niewielkie, jest film, jak zrobić to na niewielkie, o telefon.
Też, też.
Okej.
Już tutaj sprawdzamy, no ale zobaczcie, działa Bluetooth.
No dobra.
My tutaj nagrywamy jeszcze produkcję filmową, kończymy powoli.
Okej.
Dobra, dobra, pozdrawiam. No mnie tu już pośpieszają, kurczę, bo, bo młody o y, trzynastej ma zas-, zasypiać i plan jest taki, żeby zasnął w samochodzie.
Dobra, nie ma problemu. Słuchaj, no nie ma żadnego problemu. To znaczy tak, mamy w tej chwili naładowane na, y, jeżeli uważasz, że ci to wystarczy,
dziewięćdziesiąt siedem kilometrów, siedemdziesiąt procent baterii.
Plan jest taki, żeby sześćdziesiąt pięć kilometrów przejechać do ładowarki Niebieski Szlak.
Przejedziesz?
Walczymy.
Do Płocka?
<laughs> Nie gdzieś przy A jeden, dokładnie nie pamiętam.
W Płocku jest? A dobra, powiedz mi mniej więcej, jeszcze, jeżeli ci zawrócę głowę.
Możliwe. No.
Jeżeli jedziesz na przykład z Warszawy, jak ten, jak, w jakich, jak, w jakich miejscach są te ładowarki? Bo wiesz...
Średnio co sto dziesięć kilometrów. Właśnie Niebieski Szlak. To, to jest opcja fajna, bo dwadzieścia cztery złote doładowujemy na full.
Mhm, rozumiem.
Tak. I są jeszcze Orleny gdzieś tam po drodze też, które na tą chwilę są jeszcze bezpłatne.
Ale mówimy o trasie, ten niebieski szlak jest między Gdańskiem a...
Między Gdańskiem, Gdynią, Trójmiastem a Warszawą i to, to jest A jeden, a potem skręcamy w A dwa.
Ale to gdzieś tam na, na Elbląg to się jedzie, słyszałem, tak?
Nie, to, to jest siódemeczka stara, tak? Znaczy stara, to jest siódemeczka, ja siódemką nie jadę, tylko jadę stricte autostradą, to jest około czterystu, ponad czterysta kilometrów dystans i muszę cztery razy się zatrzymać.
Okej. Okay. Mhm. No, takie to życie.
Tak.
Było mi bardzo miło, słuchaj no, jeżeli będziesz w Włocławku, zapraszam.
Mi również, bardzo doceniam, dziękuję. Można powiedzieć, że uratowałeś mi życie.
Poopowiadasz nam, co... Słuchaj, no nie ma żadnego problemu.
<laughs>
Także mówię Państwu, jeżeli macie taką sytuację, jesteście w Włocławku, walcie do mnie, zawsze można sobie poładować, yy, porozmawiać. Jesteście zawsze...
I pamiętajcie, zielona energia.
Dokładnie.
Zielona, ekologiczna energia. Jeszcze raz dziękuję.
Jeszcze raz dzięki bardzo, cześć.
Wszystkiego dobrego.